Siemaneczko, cześć, witam Was wszystkich. Lecimy sobie z podsumowaniem tygodnia treningowego. Zaczniemy od niedzieli, gdzie byłem morsować. Zrobiłem kilka fajnych zdjęć z Danielem, więc tu macie gdzieś przebitki. Oraz zapraszam na mojego Instagrama i jego. On ma dy kropka blondas, a ja mam arecki kropka lifestyle. Zapraszam serdecznie, również tu się wyświetlą.
No.
H S?
Dawaj.
Jak coś, to mam stopień pół. Przejdźmy do poniedziałku. W poniedziałek robiłem pule, czyli podciągnięcia. Pierw weszły muscle upy, trzy serie po sześć powtórzeń. Następnie weszły podciągnięcia bez żadnego ciężaru, zwykłe na szerokości barków ręce, trzy serie po dwanaście powtórzeń. Następnie zrobiłem sobie podciągnięcia australijskie, również trzy serie po piętnaście powtórzeń. Zakończyłem to wszystko brzuchem oraz skakanką. Nie mam materiału z tego, ponieważ wtedy akurat nagrywałem na Instagrama, żebyście mogli obejrzeć moje Instastory. Za to w środę nagrałem materiał, więc ja gdzieś będę z boku teraz, a materiał się pojawi. Robiłem sobie dipy z ciężarem. Dipy plus piętnaście kilo, plus dziesięć kilo i plus pięć kilo. I robiłem jakby super serię, czyli nałożyłem piętnaście kilo, dziesięć powtórzeń, ściągałem pięć kilo, czyli plus dziesięć kilo wtedy już miałem. Również dziesięć powtórzeń, ściągałem znowu pięć kilo, czyli zostało mi pięć kilo na pasie i znowu dziesięć powtórzeń. I tak trzy serie, więc zrobiłem dziewięćdziesiąt dipów z ciężarem. Następnie zrobiłem pompki. Pompki wymyślone przeze mnie, czyli pierw sobie dałem ręce na ketle i schodziłem jak najniżej, żeby bardziej pracowała klatka. Potem sobie dałem nogi na ten boks z crossfitu i ręce na ketlach, a następnie już zwykłe, klasyczne pompki na szerokość barków ręce. I tyle. Zakończone oczywiście brzuchem na dipach i na drążku.
Бы батареи, если б только бы смог. Салам передал восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Кулак в потолок, подавай-ка нам смог. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Калина в кварце, Это едет мамин панцирь, мама знает, кто из пацанов растет засранцем. Кто брал туман, кто тут парнишка не фонтан, кто по пятницам на первом запускает барабан. Кому в кайф баян, кому турники и брусья, кому домой жене, кто под феном идет тусит, кого что трусит. Скоро три муси-пуси во всем вкусном вкусе запечатлена тусе. Тем, кто ели, вам хип-хоп карусели, кто раза в три в неделю добирались до постели. Цветем и пахнем, мы пока еще не вспрели, душа поет, а в окно все метут метели. Душа поет, я не умру молодым, мой район меня прет, мой район прет тот дым. Есть те, кто рядом, есть те, кого кличу гадом. Гамура, это я, обливай уши ядом. Кулак в потолок, подавай-ка нам смог. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Кулак в потолок, подавай-ка нам смог. Я ломал бы батареи, если б только бы смог.
Także tak wyglądała środa. W piątek e, zrobiłem sobie muscle upy, podciągnięcia, pompki zakończone przysiadami bez ciężaru i z ciężarem plus czterdzieści kilo na plecach. E, w seriach muscle upy po pięć, trzy serie po pięć, następnie podciągnięcia trzy serie po dziesięć, pompki trzy serie po piętnaście, przysiady e, bez ciężaru trzy serie po dwanaście i zakończone z ciężarem osiem razy, no, trzy razy po osiem, przepraszam, zawiesiłem się. A w sobotę, bo mój dzień treningowy kończy się w sobotę, niedziela jest na odpoczynek, a w sobotę bawiłem się handstandem, czyli pompki w handstandzie, chodzenie, e, jakieś tam, że tak powiem, chillowe rzeczy, żeby bardziej się zrelaksować i mieć przyjemność z treningu, niż żeby się spompować i być bez siły w sobotę. I tyle. To był mój tydzień treningowy. W tym tygodniu tak to wyglądało. Zobaczymy, co przyniesie nam kolejny tydzień. A jeśli jesteś nowy, to zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Co tydzień w sobotę około godziny jedenastej trzydzieści nowy filmik. Czy to z poradnika, czy to z vloga, czy to z jakiegoś podsumowania tygodnia, tak jak teraz. Więc zapraszam serdecznie. A wszystkich już obserwujących od jakiegoś czasu, dzięki serdecznie. Co chciałem jeszcze powiedzieć, to od środy zaczął się konkurs na moim e, fanpage'u, gdzie do wygrania są znowu paraletki od firmy NoRep, także serdecznie zapraszam. Link dam w opisie. Piąteczka, miłego dnia!